Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę wam po prostu zarąbisty serwer. Z mega dropem, jest przemiła administracja. Akurat ze mną tutaj stoi właściciel, a więc myślę, że będzie ok. Gdy wpiszemy komendę EKSPP dostajemy 300 expa. Już wam to dokładnie pokazuję. O. No tutaj jest crafting stoniarki. Wygląda on tak. To jest losowy TP. Tutaj administracja. No, jest jak o. No, nic specjalnego w Ender Chestie nie mam. Tutaj są kowadła. Tutaj wielka dziura po jakimś wybuchu. Tak, tam jest mój domek. Sobie kiedyś tam stworzyłem domek jeszcze, chyba na poprzedniej edycji. Nie wiem. Ale dobra. Trochę mój ścinek najpierw. Są tu różne smoczki. Wszędzie tutaj latają jakieś smoki. Tutaj są wymieniarki. Tylko nie wiem, dlaczego tutaj teraz nie działają. Okej. Nic specjalnego. Znaczy ogólnie serwer mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. A więc dzięki za obejrzenie i cześć.